Witamy Państwa z padoku. Za chwilę nagroda Eforty, a z nami wiceczempion w tej chwili, jeżeli chodzi o klasyfikację trenerów, Maciej Jodłowski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Wystawia Pan tutaj Kabum pod Irzym Palikiem. Jakie forma i szanse tej klaczy?
No, forma jest bardzo dobra. Myślę, że dystans na pewno jej służy, te 100 metrów dalej do poprzednich wyścigów. Tor jest dosyć wymagający, bo jest dzisiaj mocno elastyczny. Będziemy się starać osiągnąć jak najlepszy wynik.
Nagroda Mokotowska to jest, można powiedzieć, pana wyścig, bo pada łupem w ostatnich latach wielokrotnie. Czy w tym roku będzie pan też trenował zimowego faworyta na derby? Jak czuje się Zen Spirit, zwycięzca nagród Dakoty i ministra rolnictwa?
No, czuję się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że potwierdzi dominację w roczniku koni dwuletnich i że zostanie tym zimowym faworytem na derby.
A drugi pana koń, który wystartuje w tej gonitwie, Kolonius, z jakimi szansami i w jakiej formie?
Ten koń idzie zawsze do przodu, naprawdę rozwija się, on był troszeczkę późniejszy, też się czuje rewelacyjnie, jest to koń taki ciągły, także myślę, że też na pewno będzie widoczny w tym wyścigu.
W nagrodzie Kryterium wystartuje trzyletnia Marigold Blossom. Miała fantastyczną karierę na wiosnę, wygrała wiosenną, wygrała Soliny. W tych starciach ze starszymi końmi już idzie trochę gorzej. Jest szansa, że dzisiaj się to jakoś chociaż troszeczkę odwróci?
Zauważyłem poprawę jej formy. Faktycznie no, te pierwsze starcia z rocznikiem starszym były nieudane, bo jednak o tej porze roku te trzylatki jednak są słabsze od tych starszych koni. Teraz już zbliżamy się do listopada, troszeczkę się wzmocniła, widzę poprawę. Myślę, że stać ją na jakieś płatne miejsce.
Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami i zapraszamy na nasz kanał YouTube Toru Służewiec. Tam znajdziecie analizy, wywiady i oczywiście relacje ze wszystkich wyścigów w Polsce.